Witajcie! Zapraszam dzisiaj na wersję naszego rock'n'rollowego tańca Tutti Frutti, ale z Bum Bum Rurkami. Mam nadzieję, że może Wam się uda w przedszkolu zatańczyć razem z Panią, właśnie używając naszych Bum Bum Rurek. Zapraszam! I robimy nożyce. Ręce w górę i nożyce. Jeśli dacie radę, pamiętajcie o naszych kolankach. I góra. Prawa ręka. Góra, hop, bok, wycieraczki. I góra, lewa, bok, wycieraczki. A teraz zamiast ust gramy, gramy, gramy. I nożyce. I uwaga, ręce w górę. I nożyce. I jeszcze, jeszcze. W góra, uwaga, znowu ręka. Góra, bok. Machamy. I druga, góra, bok. Machamy. I gramy, uwaga, hop. Uderz. Hop, hop. I nożyce. I w górę. I nożyce. I kolanka mocniej pracują. Góra. I teraz uwaga, rulon. I uwaga, łączymy razem, robimy młynek. A teraz szeroko oczki nad głową. I nogi. I góra. I nogi. I uwaga w górę. I hop. I dalej. Teraz możemy trochę poimprowizować. Pomachajcie rękoma. I uwaga, gramy. Pam, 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 pam. I nożyce znowu. Góra. I nożyce. Jeszcze troszkę. I uwaga, góra. Super. Dziękuję za wspólny taniec. Do zatańczenia.